Siemanko, dzisiaj pokażę Ci, jak porusza się skoczek. Jest to dość nietypowa figura w szachach. Może przeskakiwać inne figury i pionki. Może skoczyć w bok raz, dwa lub w drugą stronę, w bok raz, dwa. Może również wziąć inną figurę w bok raz, dwa. Tak bijemy skoczkiem w szachach. Zapamiętajmy jeszcze raz. W bok raz, dwa i zdobywamy figurę. Nie możemy natomiast skoczyć skoczkiem w pole, na którym stoi nasza własna figura lub pionek. Czyli w bok raz, dwa jest to niedozwolone, ponieważ już ten pionek zajmuje to pole. Więc wykonujemy tak zwaną elkę. Gdy popatrzycie na ten ruch w bok raz, dwa, to tak jakby tworzyła się elka. W bok raz, dwa, elka. W bok raz, dwa, również elka. Żeby pokazać Ci pomysł, utworzyłem elkę z pionków. A więc skoczek z tego pola może skoczyć w bok raz, dwa na to pole. Więc to jest elka. Również dobrze może skoczyć na to pole. W bok raz, dwa i to też tworzy L. Również skoczek może skoczyć na to pole. W bok raz, dwa i to też jest L-ka. Czyli kształt litery L. Czy już teraz wiesz, jak to zrobić?